Witam wszystkich serdecznie. Tak, znowu jestem na YouTubie. Miałem delikatny problem ze swoim kontem. No ale to już przeszłość. I co, mogę Was serdecznie przywitać. Mam w końcu wolny dzień. Wyglądam jak totalny nieogar. Ale doprowadzimy się dzisiaj razem do ładu. Ja zaraz wstanę, zrobię sobie kawkę i biorę się za obiad. Więc do zobaczenia. Myślę, że należy Wam się trochę wyjaśnień, co się działo, dlaczego mnie nie było. No ale wszystko po kolei. Odkąd wróciłem do Polski, miałem problem z kartą SIM i potwierdzeniem tak jakby swojej tożsamości na koncie Google. I trochę to trwało, żeby udało mi się odzyskać mój profil, mój YouTube. No ale od wczoraj już mi wszystko działa i postanowiłem wrócić na YouTube'a. Po raz któryś to. Ale ja mam codziennie dużo obowiązków. YouTube to jest tylko moja ogromna pasja i robię to ze względu na Was. Więc mówię, nic nie mogę obiecać, bo zawsze obiecywałem. Teraz będę po prostu starał się, żeby wyglądało to inaczej, żeby nagrywać częściej. Dzisiaj spędzimy sobie dzień razem. Poopowiadam Wam trochę, co się u mnie dzieje, jak wygląda moje życie aktualnie, bo wiele osób pyta. No i co, ja idę tam gotować dalej. Zaraz Wam pokażę, co działam w kuchni i lecimy dalej. Dzisiaj mam bardzo spokojny dzień i postanowiłem trochę przygotować obiad. Kawka mi się robi. Czekam teraz na wodę i pokażę Wam jedno z najlepszych rzeczy, jeżeli chodzi o robienie surówek. Kosztuje to grosze. To jest takie urządzenie, które możecie sobie zobaczyć. Ciągniemy za tą korbkę i od razu mamy pokrojone rzeczy. I tutaj jest suróweczka z ogórków, papryki, cebuli i pieczarek konserwowych. Zaraz Wam pokażę, <laughs> co tutaj jeszcze tworzy się dobrego. Sosik. Mamy do tego ziemniaczki, ale to jeszcze dochodzą. No i kotlety schabowe z kością, jedne z moich ulubionych. Zjem obiad i zobaczymy, co dalej. Tak jak się zdeklarowałem, <laughs> przejdziemy razem przez stan tego nieogara. Zrobiłem sobie już trochę brwi.
Nie wiem, czy mam ochotę na laminację, bo mam ten zestaw do laminowania brwi, ale chyba mi się to już nie podoba. Jak wszyscy to mają i widzę non-stop osoby z tymi wylaminowanymi brwiami, to odeszła mi na to ochota. Ale wspomnę o moich włosach, bo one nie są tłuste. Tylko używam teraz, wy na pewno znacie te wcierki z Banfi. One śmierdzą okrutnie, ale jak ktoś z Was używał regularnie tego, powiedzcie mi, czy są one dobre, bo wcześniej tak jakby wykończyłem jedną tą wcierkę z Bandi, stymulującą wzrost włosa. No i ogólnie ja mam obsesję na punkcie tego. Ostatnio strasznie zacząłem o to dbać i kupiłem sobie też taki peeling trychologiczny z Bandi, bo wcześniej używałem jakiegoś shitu z sielanki, a wiem, że to jest bardzo ważne. No i <laughs> pokażę Wam, ile ja mam wcierek różnych. Mam te z Only Bio, mam dwie wcierki z Bandi i powiem Wam szczerze, że trochę jestem zajarany tym tematem, jak wszyscy teraz o tych włosach i włosach i włosach. Mówię, zadbam, chcę odejść w ogóle od blondu i biję się strasznie z myślami, ale Karolinka, moja fryzjerka, ciągle mnie namawia na jakieś nowe techniki farbowania włosów, więc zobaczymy. Zaraz nałożę sobie ten peeling na trochę i zobaczymy, czy on szczypie, czy nie szczypie, bo to będzie mój pierwszy raz, że tak powiem, z użyciem tego produktu. Wmasowałem ten peeling w skórę głowy. Możecie teraz zobaczyć, jaki ja mam hardy odrost. Bardzo dawno temu byłem u fryzjera i te włosy mi strasznie szybko rosną i ostatnio właśnie jak byłem na farbowaniu, to Karolina powiedziała, że mam tysiące małych włosków, że aż ciężko zrobić separację. Dlatego jak walczę o te włosy, żeby były gęstsze, żeby były mocniejsze, to szkoda jest mi męczyć ich tym blondem. Więc nie wiem, powiedzcie mi, powinienem dalej brnąć w ten blond, bo już trwa to 3,5 roku, czy przejść do naturalnego koloru i czekać, aż te włosy mi odrosną. Dajcie mi znać w komentarzach, będę wdzięczny. A peeling przyjemny, ja go wmasowałem sobie w skórę głowy. On ani nie śmierdzi, ani nie piecze, więc zobaczymy. I ja się teraz ogolę, wskakuję pod prysznic I myślę, że nałożę trochę pielęgnacji i zobaczymy, jak z tymi brwiami, czy zrobimy razem tą laminację, czy nie. Zobaczę, jak mnie najdzie ochota na te brwi. Nałożyłem ten bestsellerowy peeling kwasowy z Ordinary. Trochę ten peeling do skóry głowy siedzi już. Zaraz wskoczę pod prysznic. Ale co ja Wam chcę powiedzieć? Nie bez powodu takie spa dzisiaj, bo jutro mam zamiar nakręcić make-up jak za starych dobrych czasów i pomyślałem sobie, jak ten vlog ma trwać 2 dni, to opowiem Wam wszystko podczas makijażu. Zrobię sobie z Wami taką pogadankę jak za starych dobrych czasów. Myślę, że to będzie bardzo miła forma przekazu. No i cóż, jutro mam parę rzeczy w planach i oczywiście też Was ze sobą zabiorę i podziałamy coś. Chciałbym jutro jechać na jakieś dobre jedzenie. Albo mam jeszcze w planach, żeby zrobić sobie tripa po rzeczy na sushi i zrobimy sobie razem sushi. Ale to zobaczymy, co wyjdzie. Nie wiem, w jakiej kolejności będą też te filmy, <laughs> więc nie wiem, co będzie pierwsze. Uwielbiam, jak po tym kwasie wygląda skóra, jest świetlista. Robię jednak tą laminację. Jest jak mi gorąco po tym prysznicu. Piję wodę z cytryną. Nie robiłem takiej mocnej tej laminacji, bo trochę mi się to znudziło. Tylko chcę taki efekt troszkę podniesionych tych brwi. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Witajcie, kochani. Ja już jestem po rannym bieganiu. Wracam teraz do domu. Pogoda jest ohydna. Dżdży strasznie. Ale o Jezu. Jak trzeba, to trzeba. Ta laminacja brwi wyszła całkiem zacnie. Trochę się zgrzałem. Uff. Teraz czas na szybki prysznic. Zrobimy zaraz kawkę i działamy. Uff. Chciałem Wam jeszcze pokazać mój joggingowy strój. Bluza nieznajomego pochodzenia. Jeżeli ktoś rozpoznaje swoją zgubę, proszę dać znać w komentarzach. Szare dresiki dla kompletu. Cały jestem mokry. Nie zwracajcie uwagi na moją czerwoną buzię, bo się strasznie zgrzałem. Ale pogoda nie sprzyja, naprawdę. Jeszcze Wam pokażę te brewki. Nie są przesadzone. Myślę, że spoko to wygląda i otwiera oko. Ja uciekam, zaraz zrobimy jakieś śniadanie. Ja już jestem po prysznicu.
Piję kawę. Przyjechał właśnie kurier i przywiózł mi parę rzeczy. Więc też razem to zobaczymy, ocenimy. Nic szczególnego, parę t-shirtów, dwie pary spodni, bo brakuje mi takich podstawowych rzeczy. No ale co, najpierw zrobimy śniadanie, bo już jestem bardzo głodny, jest około 12. A ten czas biegnie nieubłagalnie, jak ma się dzień wolny. Szkoda, że w pracy tak szybko czas nie mija. Zrobimy sobie w końcu to śniadanie, bo jestem cholernie głodny. Obrałem sobie tutaj warzywa, owoce. Mam tutaj tak, 3 mandarynki, jednego pomarańcza, jednego banana i jedną gruszkę. Nie wiem, czy nie dodam szklanki wody do tego, żeby to było bardziej wodniste i przyjemniejsze do picia. Wziąłem sobie gorący prysznic, zrobiłem sobie trochę włosy, wyciągnąłem na szczotkę. No i co, działamy z tym śniadaniem, bo żołądek mi przyrósł do kręgosłupa. Szklanka takiej dobroci to miłość. Nie obierałem tej gruszki i nie jest to wyczuwalne, że było to ze skórką na szczęście. Bo pierwszy raz dodawałem tak jakby gruszkę do soku. Ale dobrze zrobiła ten pomarańcz taki dojrzały. I taka szklanka, powiem Wam szczerze, to jest cudowne śniadanie. I to daje naprawdę sporo energii. Co ty, Iwi, robisz? Halo? Iwi? Dama. Ona strasznie nie lubi tego głosu miksera. I jest na mnie obrażona. Dobra, zobaczymy, co z tego H&M-u przyszło. Uwielbiam H&M teraz za te torby do recyklingu. Ja stylowa podomowa. Pierwszą rzeczą są takie jasne spodnie. Chciałem takie spodnie z szerszą nogawką. Oczywiście zaraz przymierzymy. Kolejne są zwykłe czarne rurki. Takich nigdy za wiele w szafie. I 4 t-shirty. Zaraz Wam pokażę jakie. Pomyślicie, Boże, co za szaleństwo. Nie. <laughs> Ja zawsze noszę klasyczne t-shirty. I tutaj zwykły, taki ogromny t-shirt czarny. Dziękuję. Dalej. Kolejny, bez żadnego wzoru. Szary tak samo oversize'owy.
Kolejny czarny, tylko ten jest taki troszkę szerszy, fajny do wpuszczenia. I tu największe szaleństwo. Ten kolor bardzo mi się podoba, bo on jest taki brązowo-fioletowy. No i co? Najbardziej jestem ciekawy tych jasnych spodni. Zobaczymy, jak one wyglądają. Powiem Wam szczerze, troszkę elegancik. Bardzo ładny kolor, jak one leżą. Ładnie leżą. Z tym t-shircikiem Ohio. Całkiem zacnie, powiem Wam szczerze. Jestem miło zaskoczony. One mają taką szerszą nogawkę. Nie miałem czegoś takiego w swojej szafie. Nie wiem, czy jest sens przymierzać tej reszty rzeczy, bo one nie są zbyt ekscytujące. Ale powiem Wam, dobrze się w tym czuję. Kochani, ten dzień był długi. Ja nagrałem makijaż, nagrałem TikToki i jakoś mi ten czas uciekł. Chciałem Wam serdecznie podziękować za oglądanie tego vloga i dajcie mi znać w komentarzach, co u Was, bo dawno się nie słyszeliśmy. Jeszcze został mi rozświetlacz na ciele. Trzymajcie się.